Kurde, słyszycie to? W końcu. Witam Was bardzo serdecznie w moich skromnych progach. Jak widać, dzisiaj jestem bardziej na roboczo ubrany. W klapeczkach, <laughs> ale jestem. Mamy dzisiaj specjalnego gościa. Dzięki <clears throat> dobroci mojego przyjaciela, który aktualnie jeszcze jest w Anglii. Udało się nam kupić fajną rzecz, z której mogę, może będę zadowolony. Zobaczymy, jak zamontuję. Mianowicie będzie to wydech. Wydech od firmy Black Widow. Chyba mamy tą wersję owalną, co jest tutaj przedstawiona. Na tym filmie na pewno pokażę może częściowy albo cały montaż tego i jak to potem brzmi, zobaczymy. Bo chcę zobaczyć jeszcze coś innego niż ten wydeszek od Ronina, który chyba każdy dobrze zna i kojarzy. Jak to mówią, trzeba się trochę w życiu pobawić. No i stwierdziłem, że pobawię się jeszcze w tą stronę. Ja jestem ciekaw tego produktu, jestem bardzo ciekaw tego produktu, dlatego ja bym sobie go rozpakował. Ja sobie zostanę w takiej pozycji na razie. Porozcinamy sobie to. Dobra, wszystko powinno być widać. Jak nie, to sorry. O, widzę, że tu jeszcze podostawałem jakieś, kurde, suweniry dodatkowe. Dobra, mamy pierwszą część kolektora. Ciekawe, ciekawe. To jest pierwsza część. Ja sobie pozwolę ją ustawić tutaj na blacie. Tu jest chyba ta druga część dolotu, czy kolektora, nie? Ten zawijasek. To jest główny bohater. Niby to ma mieć jakiś znaczący wpływ, ale o tym się przekonamy za jakiś czas. Jakaś jakość wykonania? No dobra jest, no co mam powiedzieć. Tu jest... A zobaczymy w ogóle te jakieś pierdoły, co tutaj leżą. Tu już widzę, że są na pewno, mamy uchwyty. Nawet widzę, że jest... Nie wiem, czy to jest razy dwa, czy razy jeden? Ale uszczelki. Dwa razy jeden. Uszczelka tam do, do lotu przy silniku. Stałem smyczkę nawet. Black Widow. Dawno nie miałem smyczki, szczerze mówiąc. Chyba ostatni raz jeszcze jak chodziłem do szkoły. Dobra. I tutaj jest chyba... Tak, tu jest yy, pasta do wydechów. Ta, co ma zakleić ewentualne nieszczelności. Fajnie, że takie coś dają do zestawu. O, to, to, to co ja lubię. Wlepeczki. Mam nadzieję, że to nie są na doklejenie na końcówkę, na tlumik, tylko to są takie dla mnie, bo przydałoby się po prostu. Sprawdźmy teraz gościa specjalnego. Dobra, widzę, że to jest wciągane z boku. To chyba nie jest takie długie, bo miałem... Chociaż nie wiem. Trzydziestka, to też jest trzydziestka, ale takie się wydaje, że to duże jest. Dobra, obejmy w zestawie.
Guma, żeby to tam nie jeździło. No kurde, fajnie zapakowane, nie? No nie, no ten się wydaje być większy w ogóle. Znacznie większy od tamtego. A też jest niby to trzydziestka, nie? Ale ten jest taki, kurde, massive. Może ja poprawię kamerę. Chyba będzie dobrze widać. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Powiem wam, to jest solidne. To jest solidne wykonanie. Jakość tych materiałów i w ogóle, nie? To jest najpiękniejsze. D B Killer jest. Martwiłem się o to, śmieszne może, ale martwiłem się o to, że tego D B Killera nie będzie. Jakby w zestawie i to będzie rzecz, którą trzeba by sobie jakoby dokupić. Ja powoli będę chyba zabierał się za montaż tego, tylko może mniej więcej przedstawię. Mam tu chyba opaski jeszcze idą, ale mniejsza w to. Jak to mniej więcej w całości będzie wyglądać. Więc co? Ja powoli przestawiam motorek, bo tu niestety nie mam za dużo miejsca. Jak widzicie, no bo no, <laughs> rozłożę ręce, no to już prawie, prawie go już brakuje. Ja przestawię motorek, sobie wyciągnę potrzebne narzędzia, żeby się do tego dobrać i zaczniemy się bawić w montowanie oto tego pięknego wynalazku. Dobra, ja mam nadzieję, że tu będzie w miarę wszystko fajnie widać, ponieważ tak jak wcześniej wspominałem, tutaj światło mam lipne. Musimy rozebrać tego gumola, ściągnąć, ściągnąć ten boczek. To jest tak, to jest to plus to. To nie zajmuje długo czasu, więc ja sobie powoli to będę robił. Może tylko pokrótce pokażę mniej więcej, mam nadzieję, że Ronin się nie obrazisz, pokażę mniej więcej, które śrubki trzeba odkręcić i tak dalej. Na pewno zaczynamy od tych dwóch śrubek tutaj, chociaż można sobie to y, odkręcić dopiero po ściągnięciu plastikowych kołków i tak bym w sumie preferował. I jeden z kołków znajduje się tu, na, na tym plastiku, tutaj, pod spodem. Kolejny też jest pod spodem, nad gumolem. Mam nadzieję, że to wszystko będzie widać. E, I kolejny jest bardzo lipnie ukryty tutaj. Dojście do niego jest trochę lipne, ale da radę to zrobić. No i tutaj musimy odkręcić sobie jedną, drugą, trzecią śrubkę. I gdzieś w tym miejscu, zaraz gdzieś znajdę, o tutaj, można powiedzieć, że na równi z tą rurką od gumola jest kolejna, kolejny kołeczek plastikowy. No i tutaj pod spodem. Tak, czyli tutaj mamy trzy, dobrze mówię? Są trzy, trzy kołeczki, cztery, pięć kołeczków. Pięć kołeczków i do odkręcenia są te dwie śrubki, żeby ściągnąć te plastiki. Ale zanim to się jeszcze zrobi, to najlepiej sobie ściągnąć pierw gumola. Jeżeli któryś z Was będzie potrzebował takiej widocznej porady, jak to zrobić, no to ja nie będę chyba robił po prostu drugiego filmu gdzieś tam za dnia na dworze i tak dalej, tylko po prostu odeślę Was do tego pana. U niego znajdziecie dużo poradników, jeżeli chodzi o Zontesa i nie tylko. Także bardzo polecam. No, no to tak się prezentują narzędzia, które będą mi aktualnie potrzebne. Aha, jeszcze zapomniałem o jednym i to w sumie moim zdaniem najważniejszym elemencie, czyli o wyciągaku do tych plastików, do tych kołeczków plastikowych. Bardzo dobra rzecz, bardzo przydatna. Warto sobie przygotować, ja tutaj mam akurat z walizki, ubrudzone, ale jest, z walizki gąbkę, ponieważ jak odkręcimy sobie gumola i go obniżymy na dół, to i czy będziecie chcieli, czy nie, on i tak wam zleci na podłogę, przez co ja już raz się o tym przekonałem, mam lekkie zdarcie na szczycie, więc warto sobie podłożyć jakąś gąbkę, tekturę, cokolwiek, żeby sobie nie poobijać po prostu sprzętu. I to tyle. Dziwne dźwięki, które będziecie słyszeć, a prawdopodobnie tak będzie, to wynikają z tego, że ja tu sobie grzeję Webasto, słuchaj, tą cykającą pompkę. Już chciałem wyciągać kołeczki, a zapomniałem wspomnieć, że kołeczki trzeba zawczasu powpinać tak jakby do środka. Tak może być tak w ogóle w, w tym motocyklu, chodzi mi o G jeden, że jeżeli będziecie pierwszy raz na przykład ściągali te kołeczki, to na pewno któreś będzie wam ciężko wyciągnąć, a jak wyciągniecie, to możecie je po prostu połamać i to jest normalne, więc polecam zaopatrzyć się w dodatkowe kołeczki. Ja kupiłem taki zestaw uniwersalny, gdzieś w Biedronce był nawet i tu jest masa tych kołeczków, <laughs> więc zawsze coś się znajdzie. Jakąś tackę, żebym tego nie pogubił. I ja działam dalej. A, no i dałem ogólnie dupę, bo miałem zacząć od, od tego. <laughs> No dobra. To jest, to jest, proszę Państwa, trochę stres, nie? Bo pokazywać swoją facjatę to nie jest też takie łatwe. A widzicie, że bardzo rzadko to robię, chociaż ostatnio staram się już jakoś yy, to pokazywać. Znaczy to pokazywać, swoją twarz pokazywać, więc się powolutku przyzwyczajam. I tutaj po odkręceniu trzeba uważać, bo jest uszczelka, żeby tego nie pogubić. Ja tu mam przesmarowany już, bo ostatnimi czasy to ja wymieniałem tego gumola, znaczy gumola, wymieniałem ten wydech parokrotnie na ten od Ronina właśnie. Dobra, śrubunek ten mamy odkręcony, jeszcze zostały w sumie dwie śruby. O, tak to jest, człowiek się śpieszy, trochę stresuje i mają też takie uszczelki plus taką podkładkę naprowadzającą. I tak samo jest tutaj. I jak odkręcicie śrubę, to widzicie, to zostaje na tym plastiku, więc warto to sobie zawczasu wyciągnąć. No, jeszcze śrubka mi została. Wyciągnąć, żeby tego nie przesiać. Ona też już taka jakaś wytyrana. Będę musiał pomyśleć chyba nad inną. Ja teraz biorę się za ściąganie tej górnej części.
O, elegancko. Górna część ściągnięta. Warto sobie też gdzieś ją, te plastikowe elementy odłożyć na jakiś kocyk albo coś. Ja tam, jak widzicie, dalej mam taką ala wycieraczkę, więc odłożę to na to. Yy, tutaj, w tych dwóch miejscach, zaczepy są od tamtej, znaczy, no, od tamtej strony plastiku tego, co leci od baku. No to trzeba przegiąć wtedy tam do środka. To też tak myślę, że z wyczuciem to ciężko wychodzi, a tak sobie popchać na dwa, trzy razy i to fajnie wyskakuje. Aha, czekajcie, bo ja nie wiem, czy odczepiłem? Odczepiłem. Wszystkie kołeczki, no to chyba na tym zatrzasku trzyma. Tak, trzymało na zatrzasku. Odkładamy kolejny plastik, no i jak widać, albo i nie widać, nie wiem. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale już mamy dostęp do całego wydechu. Tego już nie musimy ściągać, już nic nie ściągamy. Zostaje nam tylko ściągnięcie samego wydechu. I ja bym zaczął sobie od odkręcenia tutaj tej góry. Nie wiem, czy to jest dobra metoda, bo nie pamiętam już, czy ja zaczynałem pierw od tego, czy od... Nie, chyba zawsze od tego zaczynałem, dopiero spód odkręcałem. Śrubeczkę na bok, aha, bo tu nam jeszcze odejdą te podkładki. Takie podkładki metalowe i są jeszcze takie tuleje w ogóle gumowe. Możemy demontować. O, proszę bardzo. To jest po demontażu. No i tutaj są też takie tulejki z tymi podkładkami. To warto sobie gdzieś tam potem tą śrubę po prostu skręcić, żeby tego nie pogubić. Tu jest ta uszczelka. Pytanie tylko, czy jestem w stanie ją ściągnąć. Zobaczę, bo jak uda mi się to wygrzebać, to ja bym sobie to od razu wymienił. Hm. To jest zupełnie co innego niż to, co ja będę teraz montował. Czy w ogóle inaczej, nie wiem, z czego to jest zrobione. To jakby z plasterków sreberka jakiegoś czy coś. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale nie, no też jest taka spiralka zrobiona, tylko już nie tak jak tu przez środek, tylko jest metal tak jakby owijany w koło na taki pierścień. No to jest dość ciekawe. Znaczy ten, ten nowy bym zamontował. To to, tą część, to tą część, tą część się już montowało do bloku silnika. Znaczy do uchwytu przynajmniej tutaj, co jest przy silniku. Może zawczasu. Nie wiem, czy to jest dobry <laughs> pomysł. Nie chcę mi się w tego manuala w ogóle wchodzić, bym musiał iść gdzieś tam po telefon. Ja bym sobie najchętniej to założył tą sprężynkę. Ale ja to z tymi sprężynkami zawsze mam problem, żeby tytrytką to ściągnąć. Ale nie mam takiego kurde narzędzia, żeby sobie z tym poradzić i sobie zaraz czegoś nie zrobić.
A to o, zda egzamin. Mamy spięte. Że pokażę, jak to na razie się prezentuje. Obniżymy sobie statyw. O. W ten sposób się to prezentuje na dany moment. Generalnie taka, tak, generalnie taka wymiana wydechu to zazwyczaj jest takie pół godzinki, nie? Myślę. Ja sobie tylko tak przyłożę, żeby tylko zobaczyć. O! Nie wiem, czy to będziecie widzieć teraz. Patrzcie. I ona sobie tu będzie wychodzić teraz ładnie na bok. Ale to jest takie kurde kopyto konkretne. Podoba mi się. Jestem ciekaw, czy w Polsce ktoś przy Zontesie jest w posiadaniu w ogóle oryginalnego wydechu od firmy Black Widow. Czy będę pierwszy. No szczerze chodziłem patrzeć gdzieś po YouTubach, no to widziałem tylko i wyłącznie tam w palcach jednej ręki zliczyć filmiki z zagranicy. Tylko i wyłącznie. A to też może być spowodowane tym, że to jest niedostępne na naszym rynku. I pewnie dlatego może tego tu u nas nikt nie mieć. Ale pewności nie ma. Teraz musimy podokręcać sobie jeszcze mm, ten śrubunek. Voila! Voila! Ja sobie usiądę, bo mnie już te kolana bolą. Mm. Wydech prezentuje się oto w ten sposób. Na razie nie wyciągamy bufalka.
Chcę nadmienić, że za chwilę usłyszycie dźwięk tego wydechu, ale żaden sprzęt, czy to telefon, czy nawet głośniki nie oddadzą tego, co zaraz usłyszycie. Naprawdę.
Ja nie wiem, czy wy będziecie to słyszeć w ogóle, jak to pięknie chodzi. To już naprawdę ma taki basik gardłowy, nie? Poczekam, jak się zagrzeje. Poczekam, jak się zagrzeje i będziemy sprawdzać, czy coś gdzieś, jakiś dym leci w ogóle. Tak źle, ale tu widzę coś, kurde, kapie z tego wydechu. Kurde, słyszycie to? W końcu. W końcu jest łutu tu tu tu. W końcu. Nie jest też tak głośny jak Ronin ten twój, ale to dopiero sprawdzę na trasie i będę w stanie to ocenić. Wydaje mi się, że jest troszeczkę ciszej.
Wiecie co, nie mogę się oprzeć i jadę to przetestować kawałek, bo aż jestem ciekaw. Ale to jest sztosiwo. Osiągi odczuwalne jak cholera. Teraz to jest naprawdę odczuwalne jak cholera. Polecam. Kurde, ja tylko czekam na ciepły dzień, żeby to bujnąć naprawdę, bo teraz do tych stu piętnastu, nawet przy tym mocnym gdzieś wietrze, co jest aktualnie, no to nie ma takiego problemu jak wcześniej.
Myślę, że już na dniach uda się zrobić nowy materiał z tym nowym tłumikiem, żeby wam przedstawić mniej więcej, jak teraz motor działa, a póki co trzymajcie się. L W G.